W grze komputerowej to jak najbardziej, no nie?
Z ostatniej chwili właśnie są gigadymy u Mamona na live'ie. Da, patrzę. Na filmiku i na live'ie są.
Jak ten śmieć, kurwa, robi... Gościu, Hitman, który kurwa człowieku cię snajpi, no to wiesz co se możesz zrobić, to nie ma nawet sensu, więc ja mu Alt F cztery frajerowi ja robię.
Wyszedł z G T A. Ma ktoś shota z tego? Szybko zróbcie, da się robić shoty. Zróbcie shota i mi wyślijcie, bo to było przed chwilą, jeszcze zdążycie. To jest niesamowite, o dwudziestej trzeciej włączył live'a, a o dwunastej gra challenge z Rybsonem. Po dwunastu godzinach robienia live'a będzie challenge, kurwa, zaczynał. Jest klip z tej sytuacji? Wysyłacie? Patrzę, patrzę. Przed chwilą zrobiłem shota i Mammon mi dał bana za tego klipa. O kurwa, co ty gadasz, to szybko oglądam, bo Mammon kasuje klipy z tej akcji. Patrzę, patrzę. O kurwa, Hitman.
A powiesz mi, śmieciu, jak mnie znalazłeś może? Magicznie, kurwa?
S M S-em skontaktowałem się z osobami, które poszukują.
Tak, kuta kutasem się z tobą skontaktowałeś, kurwa, szmato jebana. Jesteś po prostu pierdolą kurwą jebana. I tyle. Pokaż numerek, dobra.
Dziękuję.
Hitman. <laughs> Hitman. <laughs>
Dobra, jak ta kurwa robi takie coś, to ja robię Alt F cztery tej kurwie jebanej i tyle.
Proszę, zróbcie kurwa jakiegoś taką przeróbkę z tego. Tam, o wiem co, wiem co, kurwa. <laughs> Bo nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie była z Hitmana ta muza. <laughs> Gdzie to jest? Zróbcie taką przeróbkę na TikToka, gwarantowany milion.
A powiesz mi, śmieciu, jak mnie znalazłeś może? Magicznie, kurwa?
S M S-em skontaktowałem się z osobami, które poszukują.
Tak, kuta kutasem się z tobą skontaktowałeś, kurwa, szmato jebana. Jesteś po prostu pierdolą kurwą. I tyle. Pokaż numerek, dobra.
Dziękuję.
Dobra, jak ta kurwa robi takie coś, to ja robię Alt F cztery tej kurwa. I tyle.
<laughs> Mammon kontra Hitman. <laughs> Kurwa. Ale jaja.